Siema, z tej strony Futbolowy. Dzisiaj kolejny odcinek z oceniania składów, bo sorry, że długo nie było na moim kanale odcinka, no ale tak wyszło, miałem dużo nauki i różne inne sprawy. A i te składy będą takie no późniejsze, bo tydzień oczekiwałem ze składami, więc te składy są wasze sprzed tygodnia. No to lecimy z pierwszym składem, tak. Yy, ten Nakata taki do zmiany, no bo tak no jakoś tutaj tak nie pasuje. Bo no Nakata jest nawet taki dobrą kartą jest, ale ja bym go zmienił. Plus też za Lewandowskiego, bo to Polak rodak, nie? Co tu jeszcze do zmiany? Może Krosa bym zmienił. I tyle chyba. No i ocenka siedem i pół na dziesięć. Lecimy do drugiego składu. Teraz taki składzik, no tutaj tak. Na pewno Chiesa i Verdi. Chociaż tego Chiesa nawet chwalą, ale ja bym chyba ich zmienił. I na Adrię i Andrię Silva bym e, zmienił oraz Calabrię. Yy, I tego. Yy, Ferdka bym jeszcze zmienił, bo nie jest on taki dobry. Na przykład na teraz, no to taki może Chiellini mógłby wlecieć. Matie bym zostawił, bo Matie jest dobry. Tylko że no Grimaldo taki zależy na jakim overallu, ale na tej karcie jest dobry. No i plus za Donnarummę, ocenka sześć i pół na dziesięć. Lecimy kolejnym składem. Dobra, składzik już konkret, fajny. No może bym tego Paulinho i Ferdka zmienił. I Kostę. Paulinho bym, za Paulinho bym dał teraz Lamparda y, ikonę. Y, za Ferdka może takiego teraz y, tego eventu nowego, y, ten top transfer bym dał może Bubera, a nie, za Paulinho to bym dał y, Paquetę, bo by się połączyli ładnie. No i tyle, ocenka siedem i pół na dziesięć. Kolejny składzik, teraz sto jeden. To jest Szczęsny Mira i Miranda i Paulinho do zmiany. Bo no Szczęsny nie jest tak tragiczny, a i jeszcze Milinkovic Savic do zmiany. No i Costa. Ale Miranda jest tutaj tragiczny w tej Fifie. Nie opłaca się nim grać. No to bez zbędnego przedłużania siedem i pół na dziesięć. Piąty to już jest chyba składzik. No tutaj tak, Anton i Clark do zmiany oraz Mandzukic, bo Mandzukic no bolec nawet. Do, plus za Donnarummę jeszcze tak ulepszonego. Wiem, że Donnarumma to jest dzikus, a ocenka sześć, siedem na dziesięć.
Teraz dziewięćdziesiąt osiem skład. No Zieliński chyba i Richarlison i y, Costa do zmiany i Chiellini. Chiellini na jego lepszą wersję, a i Szczęsny jeszcze do zmiany. Ferdek zależy też na jakim y, overallu, ale no tak w sumie może być. Teraz ocenka to sześć na dziesięć. Kolejny składzik tutaj taki trochę rozmazany się trafił. Yy, nie widzę yy, ich niektórych nazw, ale ja bym zmienił tego lewego środkowego obrońcę, to jest chyba Inigo Martinez, i tego R W, bo nie jest na swojej pozycji. No i S T Costę bym też zmienił i Banegę, bo Banega jest strasznie wolny i tyle. Ocenka myślę tak jakoś pięć i pół na dziesięć. Teraz skład dziewięćdziesiąt dziewięć overall. To jest bodajże siódmy albo ósmy już skład. Składów mamy chyba dwanaście. Do zmiany William, yy, Salah i Neymar na Hazarda. Bo tutaj no Hazard robi robotę. Na tego Hazarda oczywiście dziewięćdziesiąt pięć z S T Patrick. Tak to składzik fajny, plus za tego Mbappe, bo Mbappe jest naprawdę fajny, a ocenka siedem na dziesięć. Teraz składzik sto overall. No do zmiany tutaj Azpilicueta, yy, Chiellini. I to są dwóch pierwszych zawodników, których no na, na, no na początku powinni wylecieć. Messi jest plus za Messiego i piątka, tylko ten Neymar nie ma tam zgrania. No i myślę, żeby tam się właśnie ten Hazard z S T Patrick mógł lepiej wpasować, chociaż też by zgrania nie miał, ale zamieniłbyś Gullita z nimi, by było dobrze. I no lecimy dalej, a plus za Donnarumma oczywiście i ocenka osiem na dziesięć. Już ostatnie prawie te składy już są. Teraz tak, Mandanda do zmiany, Miranda, Nakata, no i może ten Forest i ten Docker, bo nie jest na swojej pozycji. Więc tak, yy, Mandanda to nie wiem na kogo. Może Donnarumma takiego? Tutaj tak, no ten Nakata nie pasuje i ten Docker, bo nie są na swojej pozycji. Na, za Nakatę Lamparda właśnie, to by była dobra myśl. Za Dendockera na razie nie wiem, kto by mógł się tam wpasować. Taki Gorecka może na, na początek z Comanem by się ładnie połączył, ja bym dał go tam. No i Foresta nie wiem tak. Do zmiany może być, ale nie musi na początek, bo Foresta jeszcze tak nie krytykują i jaką ocenkę by tu ci dać?
Ocenka może pięć na dziesięć. I kolejny skład. O, teraz dość ładny skład, sto sześć overalla. To jest chyba już ostatni. Tutaj no do zmiany no praktycznie nic nie ma. Yy, na razie bym tu nic nie zmieniał, poza tylko ulepszaniem, bo składzik fajny jest. No ocenka tutaj myślę, że no nie pozostaje nic innego jak dziewięć i pół na dziesięć. Bo widziałem też właśnie lepsze składy i no tak, no, no nie wiem, co jeszcze tutaj tak zmienić, bo składzik jest fajny, plus za tego Crespo, może De Gea na jego kartę Toty, no i może Dufiego albo Ferdinanda. Nie no, Ferdinanda już na takim overallu to lepiej zostawić. Ale Dufiego to myślę, że tak, za takiego Van Dijk'a Toty albo Utoty to już by było coś. Dobra, ja się z wami żegnam i w opisie filmu macie link do konfy, do takiej grupy o Fifie. Zapraszam do opisu i co? Cześć!